Pokój i dobro.
Szczęść Boże.
Chyba po raz ostatni w naszej odsłonie alfabetu siostry Sancji, bo zbliżamy się rzeczywiście już do końca.
Już jesteśmy na końcu.
Jesteśmy na końcu.
Na końcu alfabetu, na końcu takiej opowieści o siostrze Sancji.
Alfabet
Dzisiaj literka Ż.
Ż, Z.
Ż.
Z czym nam się kojarzy? Taki na pierwszy rzut oka albo jakaś burza mózgów o rzet, żart,
Żona.
mhm. Żenada.
Żniwa?
Tylko nie rzeka, bo to nie to rzet.
Że, <laughs> że, rzeka nie.
Mhm. No ale chyba oczywistym będzie jednak w kontekście siostry Sancji dotknąć tematu życia,
Wiecznego?
na przykład w niebie.
W niebie?
Mhm. Życia. Kojarzy mi się zaraz takie stwierdzenie. Życie jako najcenniejszy dar Boga. Życie jako, jako dar, który dostajesz w dłonie. Co z tym zrobisz?
A ja mam takie pytanie. Jak się sobie siostra wyobraża życie wieczne?
Jako wieczne trwanie, właśnie taka przestrzeń, w której nie liczy się czas, nie, li- nie upływa, jakby wieczne teraz. I mam w sobie taką przestrzeń, że to będzie już takie moje bardzo franciszkańskie spotkanie z Jezusem, gdzie właściwie tylko będę ja i On.
Mhm.
W perspektywie tego, że tam w niebie będzie wiele osób, również Sancja.
Również Sancja.
Może to jest myślenie bardzo egoistyczne, ale, ale wieczne być i wieczne teraz.
Mhm.
I przytulić się do Jezusa, do Jego.
Pytanie, czy my w ogóle żyjemy z takim, z taką myślą o życiu wiecznym? Bo często myślę, że mamy przed oczyma nasze teraz. Tylko i tak, tak.
I koniec pewien, który jakby wieńczy w ogóle wszystko, istnienie, jakby już nic nie było, jako taki brak nadziei, tak, że coś jeszcze jest, nie?
Mhm.
I może dlatego ludzie dzisiaj tak dużo inwestują w tę przestrzeń tutaj, tego życia ziemskiego,
Mhm.
no bo nie wierzą, że to jest jakby taki raptem wycinek istnienia naszego.
Wycinek, no. Myślę, że Sancja też miała taką daleką perspektywę. To mi się w niej podobało ostatecznie, że, że te wszystkie trudności związane z czasem wojny, z tym, że musiała się zmierzyć ze stratą na przykład tego ukochanego brata Eryka, czy mierzyła się z chorobą fizyczną, Że ta perspektywa życia wiecznego była czymś niesamowitym, dodającym takiej, właśnie jak tak jak siostra powiedziała, nadziei, ale przedłużającym, przedłużającym perspektywę.
Czyli kluczowa jest perspektywa. Nie?
Perspektywa. Jak, jak patrzysz?
Spojrzenia, szerokie horyzonty
I długodystansowość. Myślę, że jako chrześcijanie jesteśmy stworzeni, powołani, zaproszeni do długiego dystansu.
i zaproszeni do długiego dystansu. Mamy być długodystansowcami, żeby rzeczywiście otwierać się na to, co będzie, bo tam będzie dopiero pełnia.
Mhm. Niezależnie jak sobie tą pełnię wyobrażamy.
Tak. Zapytałabym Cię, jak Ty sobie wyobrażasz, siostro, ale myślę, że to będzie w dogrywkach. Pokój i dobro.
Pokój i dobro.